Siema. Dzień dobry, wieczór też ewentualnie, zależy kiedy to oglądacie. Dzisiaj mam bardzo fajną przekąskę, która jakby dalej należy do części, którą zakupiłam dzięki Liptonowi. W sensie nie tej firmie napoi, tylko użytkownikowi, widzowi. Nie lubię określenia widz, jest to strasznie takie bezpłciowe. No. Ale wiecie, o co mi chodzi. No i jest to sobie smoczy owoc. Suszony smoczy owoc. Może troszeczkę FPS-y spadają na tym filmie, ale uznajmy, że jest to po prostu wersja lo-fi tego filmu. No, w każdym razie smoczego owocu surowego nigdy nie udało mi się zjeść, bo nigdy nie dorwałam go stacjonarnie. A jakbym chciała go zamówić, to prawdopodobnie za jeden taki owoc zapłaciłabym 30, prawdopodobnie 8 zł, coś takiego, albo 30. I no oczywiście jest jeszcze kwestia wysyłki, więc będę po prostu koczowała w sklepach i zobaczymy, jak to wyjdzie. A na dzień dzisiejszy mamy oto sobie właśnie ten smoczy owoc w postaci suszonych płatów owoca. I no, zaraz sobie go otworzymy. Jest to napisane tak. Suszony smoczy owoc to przekąska na co dzień i niecodzienny dodatek do dań oraz sałatek. Smoczy owoc zalicza się do kategorii owoców cechujących się egzotycznym pochodzeniem oraz oryginalnym smakiem. Produkt z czasem nieznacznie zmienia swój kolor. Jest to proces naturalny i nie powinien wpłynąć na smak produktu. Suszony smoczy owoc 95%, cukier 4,95%, no i przeciwutleniacz pirosiarczyn sodu. Pycha. No, także ja już otwieram. A wy mi powiedzcie, co tam u was. Mam nadzieję, że wszystko ok. W sensie, jak nie chcecie mówić, to luz. Jakby. Mam po prostu nadzieję, że wszystko jest dobrze.
Ale dziwnie pachnie. Takim... Nie zrozumcie mnie źle, ale to pachnie jak taka świeżo pomalowana ściana. Jak po prostu farba. Okej. Weź. Oddawaj. Ale śmieszny. W sensie nie opowiada żartów, ale taki dziwny. Mam nadzieję, że to nie jest pleśń. No taki suchy ten kolega generalnie, ale chyba tak ma być. No. Wygląda to w ten sposób. Wybaczcie, że akurat ja nie mam zrobionych paznokci nigdy, no ale w sumie co wy macie mi wybaczyć? Nie lubię, no i tyle, no tyle w temacie. Tak wygląda super plasterek. No i co? Siup. Bardzo ciekawe. Jest to bardzo mięsiste w ogóle. Okej. Trochę się czuję, jakbym jadła figę. Ale świeżą figę, generalnie. Figa z makiem. Tak można to określić. Jest faktycznie bardzo słodkie.
Jest to bardzo słodkie, ale tym samym właśnie takie ni to figa, ni to gdzieś tam czuć taki właśnie zapach farby może. Może mi już po prostu węch zaczął płatać figle. Ale nie jest to taki suchy chrupek, że tak powiem, jak kiedyś na przykład może natrafiliście na chrupki z banana, no to nie jest to taka konsystencja. Jest to po prostu suszony owoc. Tak jak macie suszoną śliwkę, morele i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to jest dokładnie ta sama. Może nie konsystencja, ale dokładnie tak samo się ten owoc zachowuje. Jest to smaczne. Jak na pierwszy raz całkiem, całkiem nienaganna przekąska. Czy miałabym chęć to jeść ciągle? A, no może nie ciągle, bo nikt takich rzeczy chyba raczej nie je ciągle, ale często chyba nie. A to głównie przez to, że no już wiecie, ja wolę chipsy, to jest całkiem chyba u mnie normalne, po prostu wolę słodne. Ale jako taki odpowiednik tych wszystkich chipsów, a raczej kontra na wszystkie chipsy i te słodycze, które do tej pory jadłam, to się chyba wydaje po prostu jedną ze zdrowszych opcji. I jako taka ciekawostka na próbę, bardzo fajna. Ja osobiście polecam, bo jest to po prostu smaczne. No. A generalnie to wam pokażę, bo jestem akurat po streamie. Zaczęliśmy kolorowankę. Bardzo często jest tak, że na przykład jak ktoś jest na streamie, to zapisuję po prostu jego niki. Więc jeżeli macie ochotę wpadać, no to zapraszam. Na przykład jutro tak będzie. Jutro w sensie 7 sierpnia, gdzieś koło godziny 19. 30, 19:30 oczywiście. To była na przykład też bardzo fajna kolorowanka, bardzo dużo jest wypisanych ników. Więc no ja myślę, że możecie się pojawić. A jeżeli nie na długo, to chociaż napisać cześć i będzie mi bardzo miło. A jak nie chcecie nic pisać i posiedzieć, to też mi będzie bardzo miło. A jeżeli ktoś jest zainteresowany, to nie jest to promocja ani nic, po prostu bardzo lubię tę kolorowankę. Metamorfia bardzo, bardzo przyjemne do kolorowania, a już tym bardziej, że jest to po prostu w wielu różnych jeszcze wydaniach, bo to nie jest jedyna książka z tego, co kojarzę. Ale są jeszcze dwie na przykład inne.
O, mam nawet zapisane, kiedy mój widz ma zaś. Nie lubię, ale w sumie używam. To też kupię. Kiedy ma urodziny, także nice. Pepo happy. No, także oto. Bardzo fajne. A ja dziękuję bardzo i widzimy się jutro na streamie albo w kolejnym filmie, który nie wiem kiedy wyjdzie, bo ostatnio miałam kilka problemów z kręgosłupem, więc to jest dopiero moment pierwszy od długich, długich kilku dni, kiedy siedzę i nie zwijam się w może nie bólu agonalnym, ale po prostu nie z bólu. No, także dziękuję bardzo i pa pa.